Cześć, witam, Papa's Donuteria. Odcinek 53 Donuteria z dwójeczką. Gierka Skuter. Tak. Oglądający poprzedni odcinek słyszeli, że będę chciał kupić czapkę na walentynki, czyli ten kapelusz. A, w ogóle balony tu jeszcze są. No dobra, to wymienimy drzewko za balony. Nie widziałem ich w odcinku poprzednim, więc chociaż je teraz uzupełniłem. Balony stoją. Należą do walentynek? Należą. No to dobrze jest, że te balony zauważyłem i one już tam stoją w lokalu. A te rzeczy na walentynki to nam chyba przynoszą jakieś tam dodatkowe punkty czy coś. Oprócz tego, że klienci no nie zabierają za czekanie, no to jeszcze chyba coś te tutaj nasze dekoracje w lokalu pomagają. A nawet jeśli tylko z czekaniem pomagają, no to i tak dużo. Uff, już nie pamiętam, jak to z tym było. I zrobiłbym dzisiaj Closerowi. A Closer jest 53 dzień, czyli Queen. To jest tak, regular Long John raz. Potem jest Heart, czyli serduszko i Donut. A Donut to był regular, regular i ostatnie było też wszystkie regular. A regular to białe. Okej, Rita, może najpierw dla ciebie zrobię. Jaki ostatni? Czekoladowy, okej. No to jak już mam pod naszą Queen, no to zróbmy pod Queen. Jeden to był donut, a drugie to kółko, nie? Donut to raczej to. A tak, bo tamto drugie to jest nazwane round. Przypomniało mi się, w osiągnięciach piszesz, że kółko bez dziurki to jest round. Teraz mogę na to spojrzeć i wam to pokazać. To jest tu. Piszę round. A to jest ring.
I to ten drugi jest nazywany donat w książeczce, w miejscu, gdzie jest opisywane zamówienie klienta. No tak, to będzie round. Ten bez dziury. Donat z dziurą. No tak, bo jak się kupuje chociażby, nie wiem, w takiej Biedronce donaty, no to są z dziurami. Niektóre są bez dziury, ale akurat tu mamy dziurawy. W zamówieniu Queen. Dobrze, czerwony. Okej, tu już mi się nazbierało pączków. 3 zamówienia tam siedziały przez chwilę. Teraz już siedzą tylko 3. No, okej. W ogóle miśki derby to są nowość. To jest nowość na dzień dzisiejszy odblokowana. No, już tam chyba klikałem tego X-a, ale gra go nie policzyła, że go klikam. Bo wiecie, że w tej naszej gierce to już były akcje z usunięciem donatów przez przypadkowe kliknięcie X-a. Scarlett. 4 minutki i zamówienie Scarlett przyszło. Okej, wiecie, że mój ulubiony papas to Donuteria. A więc jeszcze przyjemniej mi się nagrywa ze względu na to. Okej, donaty są dobrane we właściwy sposób. Czekolada do tego. I tutaj wanilia na ten środkowy pączek. Kokos. Czekolada. No i mamy tęczę. No, Rita. Perfekcik. I tu zamówienie naszej Prudence. Tak, Prudence. Nie, nie Prudence. Wróć, Prudence, tak, Prudence. Bo jak tu widziałem truskawkę, to od razu powiedziałem, że to do Prudence. Dobrze mówiłem. Dobra, to tak, lukry.
Wanilia. Teraz śliwka. Pianki. Oraz truskawka. Wydajemy to dla Prudence. Ok, ten perfekt. Jeszcze zestaw do jednego zamówienia nam brakuje. I tam, jak widzimy, ponieważ przed zebraniem jednego zamówienia już pączek jeden miałem tutaj wyłożony i przygotowany do szykowania, a potem wziąłem następne trzy pączki, no to te trzy pączki się tak ułożyły, że w tym momencie to mamy dwa pączki obok siebie, a jeden odległości od pozostałej dwójki. Ok, kogo mamy? Doana. Doan. Dla ciebie są pączki takie jak na obrazku. Ok. Pyk. Teraz Scarlett. O, perfekt. No i to są pączki dla piątej osoby. Teraz tutaj patrzę, żeby dobrze ponadziewać to, bo kolejność jest inna niż tu w przepisie, a tutaj inaczej miałem to ułożone. I teraz się wszystko okaże, czy dobrze, tak, to jest donat z dziurą. Wszystko się zgadza. Zamówienie dla Queen jest dobrze przygotowane. Pączki dla Queen. I mi się wydaje, czy ten tutaj donat jest opudrowany krzywo? Nie. Wydaje się. Wydaje się. Ok, tutaj trochę czekoladek spadło. Wanilia jest na dziurawego pączka. I tęcza jest na pączka tego. Maggie. Ok, perfekto, nie zdobyty. I ostatnie pączki, które właśnie teraz potrzebowałem, zostały usmażone. Czekoladka. Do tego również, a do tego biały lukier, czyli wanilia. Toffee. Oreoski.
Jeszcze jedne oreoski. I wanilia. No don. Czekolada, truskawka i puder krzywo. Wanilia, orzeszki, kokosik i oreosy. Rank nie wbity. 800 zdobyliśmy, a próbowaliśmy no tysiaka. Hallway Hunt. I z dnia dzisiejszego obsłużony klient numer 6 jest tutaj do wyszukania wśród klientów, którzy biegali. Do zobaczenia w odcinkach następnych. Cześć!